Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie i serdecznie zapraszam do udziału w pierwszym tego typu wydarzeniu organizowanym w Gdyni. Do gdyńskiego marszobiegu Krok za krokiem dobrych ludzi, sztafeta pokoleń. Wydarzenie rozpoczyna się o 9 rano w sobotę 19 września i kończy 24 godziny później. Oczywiście łączymy się na tyle, na ile możemy, niekoniecznie 24 godziny. Rejestrujemy się przez link, który jest podany na Facebooku Przytulny Domek lub na stronie internetowej www.przytulny-domek.pl. Tam deklarujemy godzinę, sposób przyłączenia się do wydarzenia, spacer, marsz, bieg i deklarujemy kwotę, którą wpłacimy na konto, bo jest to też zbiórka charytatywna na rzecz naszego gdyńskiego hospicjum. Organizatorem jest Fundacja Przytulny Domek i Hospicjum Świętego Wawrzyńca i Bursztynowa Przystań w Gdyni. Gorąco Państwa zapraszamy. A na koniec, na pamiątkę, każdy uczestnik albo rodzina lub grupa zarejestrowana otrzyma piękny pamiątkowy magnes w kształcie stopy. Serdecznie zapraszamy. Do zobaczenia.